Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego.
Test. Perfect. So, good morning everybody and welcome to the B M W Group Test Days.
Um, if we go to the rear, I'm gonna explain you here with this sketch here that I did. Um, on the rear, we really wanted to express witness. Thank you.
Ale super, bo zobaczcie, te wszystkie poszerzenia, które mamy na E dziesięć, są dokładnie z tym stylizowane. E, dlatego ta jest tak wystylizowana na, na tych na szerszych nieco błotniczkach, na tym wszystkim. Dokładnie z tego, co my mamy u siebie na, na swojej. No to jest w ogóle, uważam, absolutny sztos.
And as a top variant, the M two forty i with three hundred seventy-four horsepower, five hundred newton meter of torque.
Widziałeś?
That's even more than the current two had on its launch, so probably all agree that there is enough power in this car, and power is certainly one of the ingredient key for uh,
Dwulitrowy diesel, który nam przyspiesza do setki w sześć i dziewięć. Już nie mówiąc o tym, że czterdziestka ma cztery i trzy D paczki. Czterdziestka zwykła. Za sekundkę będziemy mogli e, wsiąść i przejechać się tym samochodem. E, embargo e, na informacje o wrażeniach z jazdy jest do dziesiątego listopada, więc wrażenia z jazdy będziecie widzieli po dziesiątego listopada. E, ale to jest w ogóle niesamowite pod kątem, zacznijmy na razie od samego designu, bo o tym możemy mówić. Wiecie, co jest fascynujące dla mnie? Te lampy z tyłu, które według mnie bardziej nawiązują do wersji poliftowej dwa tysiące dwa, czyli na tej kwadratowej lampie, taka jak jest u mnie, niż na tych okrągłych lampach. Zresztą mam nadzieję, że będzie potem szansa porozmawiać z gościem, który projektował ten samochód, odpowiedzialny był za design tego auta. To też jest ciekawe, bo te wersje poliftowe, czyli takie jak nasza B M K, ta totalowa, racingowa, na której skaczemy na Barbórce i tak dalej, uznawana była za tą taką mniej chcianą, czyli ta kwadratowa lampa z tyłu, jest plastikowy grill. Jak to się pojawia, to tak nagle wow, jednak ktoś ją docenił, wow, fajnie. Pamiętajcie, że korzystając z linku, który znajduje się tuż pod filmem, dostaniecie sto pięćdziesiąt złotych zwrotu na wasze konto w ciągu trzydziestu dni. Jeżeli myślicie o przedłużeniu, wejdźcie, kliknijcie i zobaczcie, gdzie wam się opłaca bardziej. Ale bajer. Nie, poczekaj, teraz przestało. O. Takie bijące serce. No dobra. Wyjeżdżamy na pierwsze jazdy, pierwsze dziennikarskie w ogóle jazdy B M W M dwa, bo jest to po pierwszy dzień testów, pierwszy dzień prezentacji. Jak wam mówiłem, możemy poko-, to pokazać odrobinę później. Jesteśmy pierwszą grupą z dziennikarzy światowych, którzy wyjeżdżają nową dwójką, więc się mega z tego powodu cieszę.
Tym bardziej, że no kurde, no dla mnie to, to, to był coś super niesamowitego, jeśli słyszysz o tej historii i o tej nawiązaniu do, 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 do E dziesięć, czyli do tej naszej ukochanej rajdówki. Super. A zresztą swoją drogą dwójkę zawsze bardzo lubiłem. I dwójka jest samochodem, który nawet w poprzedniej generacji był na płycie podłogowej, która bardziej przypominała płytę podłogową do motorsportu niż do samochodu e, stricte e, e, seryjnego. Co to jest za prototyp, jak myślisz? To jest... Też musi być dwójka. Tylko to może być M K. Bo ona, zobacz, ma, wydaje mi się, że ma jeszcze szersze, musi być dwójka, bo ma, zobacz, te, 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 te światła, a tą samą linię dachu, e, ten sam, e, tą samą szybę z tyłu, tylko wydaje mi się, że ona jest bardziej napompowana. Jak obstawiasz?
Może być, ale niekoniecznie.
Czy to jest czwórka na przykład nowa? Piękna C-klasa przeleciała, ale duża jest.
Dwójka, dwójka.
Dwójka czy czwórka nowa? Może prototypowa czwórka. Jesteśmy na niemieckiej autostradzie, więc
Take exit thirteen on the right onto A nine and then bear left. Bear left onto A nine.
sto, dwieście jedenaście, pięćdziesiąt dziewięć. Ale myślę, że moglibyśmy poprawić ten wynik. Cały czas mamy bez ograniczenia, więc tak, teraz sport. Sport plus. Yy, jesteśmy w dwie osoby.
Please follow the road for five kilometers.
jedenaście, jeden. jedenaście, szesnaście. Czyli jest lepiej. Może, możemy <laughs> jeszcze raz zrobić. Czekaj, bo klimatyzację powinniśmy wyłączyć, prawda? Czekajcie, jeszcze troszkę zwolnię. O, dobra. Super ta skrzynia działa. Naprawdę.
In one kilometer, take exit fourteen on the right and then exit right. Please follow the highlighted lanes.
dziesięć osiem od stu do dwustu kilometrów na godzinę. Ale fajnie, o, że jesteśmy na tej niemieckiej autostradzie i możemy to <laughs> zrobić na totalnym legalu. Yeah! Chociaż właśnie wjechaliśmy w strefę ograniczenia do stu dwudziestu kilometrów na godzinę, więc się skończyło. Chyba trzeba zawrócić, co? Żeby sprawdzić prędkość maksymalną.
Take exit fourteen on the right.
Chociaż e, jest tak duży ruch e, na drodze, że nie wiem, czy, e, czy to ma jakikolwiek sens.
Fajnie działa ta skrzynia biegów. Jest to zupełnie inna skrzynia niż chociażby w dwudziestkach czy w tych, tych słabszych modelach. To jest ta skrzynia z takim zabarwieniem dość mocno sportowym i powiem wam, że naprawdę fajnie zmienia. Troszkę przypominając czasy B M W z serii M ze skrzynią S M G, ale jest dużo łatwiejsza oczywiście i dużo przyjemniejsza w obsłudze, bo on już cię nie szarpie, natomiast jest cały czas to, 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 to uderzenie w plecy.
Please follow the road for four kilometers.
Puf, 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 puf. Strasznie mi się podoba, jak ten samochód reaguje na e, kierownicę, jak on skręca, jak łapiesz tą kierownicę. Zresztą dwójka miała to od samego początku w sobie, że łapiesz tą kierownicę, wsiadasz do tego samochodu i on jest taki, taki jak powinien być, ten rozstaw kół, który jest bardzo szeroki i to wszystko powoduje, że masz poczucie samochodu, który jest przyklejony do drogi, a szczególnie w tej wersji najnowszej, w której my przed chwilą wysłuchaliśmy o tym, że jest, no włączę klimę, gdzie jest zupełnie nowe zawieszenie, że te, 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 te wszystkie rzeczy, które są związane z motorsportem, zostały przekazane do tego wozu, to to robi fajną robotę. A z drugiej strony, kurde, no on jest cały czas takim totalnie fajnym przyjemniaczkiem do jazdy, w którym nie masz, nie idziesz na kompromis, żeby mieć te cztery sekundy do stu kilometrów na godzinę i dziesięć do dwustu, sto, dwieście. Nie idziesz na kompromis, że będziesz jechał teraz e, samochodem, który b-, będą wylatywały plomby z zębów i nie będzie samochodem do użytku na co dzień. Wręcz przeciwnie, kurde, jest tu naprawdę sporo miejsca.
Please make a U-turn if possible. Please make a U-turn if possible.
cztery dziewiętnaście. Słuchajcie, żeby była jasność, jesteśmy w dwie osoby. Eee, nie uruchomiona została procedura startu, tylko zrobiliśmy to tak o.
Please make a U-turn if possible.
Chociaż to ma napęd, on ma napęd na cztery koła, powinien mieć cztery trzy. Eee, myślę, że spokojnie byśmy zeszli do tych czterech, jeżeli byśmy wyładowali, był w jedną osobę i tak dalej, i tak dalej.
Please make a U-turn if possible.
Więc e, kurde, wow. I to zobaczcie, ono robi ten wynik cztery dwa, cztery jeden, dziewięć e, na totalnym lajcie, jakby nie walczysz z tym samochodem.
Please make a U-turn if possible.
Rzecz, która faktycznie jest pewnie mało funkcjonalna. Ja rozumiem, dlaczego tak jest, bo fajne, ja lubię samochody, które mają dosyć niski, niską linię dachu. I faktycznie chociażby dwa tysiące dwa również miała tą niską linię dachu. Natomiast jeżeli mamy tego typu sytuację jak teraz, zobaczcie, czyli podjeżdżamy do skrzyżowania i często jest tak, że akurat na niemieckim mamy bardzo czytelne te, te, te światła, natomiast często jest tak, że zostają nam tylko same górne i absolutnie tego nie widzisz. Nie widzisz, a musisz się cały czas, o, tak wychylać. Czekaj, bo jest, jedziemy teraz w trybie e, komfort.
Słychać? Słychać, znaczy ładnie brzmi ten dźwięk, ale wydaje mi się, że polscy producenci układów wydechowych, którzy naprawdę ogarniają na światowym poziomie i zresztą produkują na, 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 na świat swoje produkty, będą mieli tutaj niezłe pole do popisu, żeby zrobić fajny wydech. Ale taki, żeby nie, nie robił brrr, burczał i urywał głowy, tylko żeby był podkreślić jeszcze, jeszcze ten dźwięk, bo myślę, że potencjał jest naprawdę całkiem spoko. Ale to się spodoba, znaczy to bez wątpienia jest dla wielu klientów. Ja bym przy tego typu mocy, przy tego typu samochodzie, który tak fajnie się prowadzi, bardzo chętnie, no, uwielbiam napęd na tył, natomiast wiem, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent przyjdzie i wybierze napęd na cztery koła, ja absolutnie rozumiem, e, bo zobaczcie, no jest tak, że jest teraz dziewięć stopni, jest delikatnie wilgotno na tej drodze, a dodajemy gazu w trybie sportowym, on redukuje, zmienia te biegi, on się w ogóle nawet na sekundę nie uślizgnął. Przy M dwa nie byłoby to możliwe, nie byłoby to realne. Z drugiej strony M dwieście czterdzieści nigdy nie będzie M-ką, M K nigdy nie będzie dwieście czterdzieści. Zawsze da się zrobić ich więcej, szczególnie kiedy są turbo doładowane, ale M-ki są też inaczej konstruowane, więc tu jest, to jest takie, że nie da się jednoznacznie powiedzieć, czy będzie lepsza M dwa czy dwieście czterdzieści M. piętnaście osiem, ale no nie jeździmy ekonomicznie, tak? Jakby to, to no raczej nie. Dobra, od-, podjeżdżamy. Chciałem wam jeszcze pokazać ten samochód tak naprawdę troszkę od tej strony, której pokazywaliśmy go najmniej. No ale trudno. Dobra, chodźcie jeszcze na chwilkę na zewnątrz, bo e, nawet jak piszę z miłośnikami B M W serii dwa, to mówią, B M W idzie w złą stronę z tym designem. Kurde, nie wiem, ja się o gustach się oczywiście absolutnie nie dyskutuję, choć wyjdziemy, bo X nas rozjedzie. O gustach się absolutnie oczywiście nie dyskutuje, natomiast ja uważam, że ta dwójka dobrze wygląda. Jakby te światła, które nawiązują do, e, do, do zero dwójki. Zobaczcie, ten przód, który jest taki troszkę bardziej podpięty, spięty w, tej, w tą stronę jak zero dwójka. Tu ja widzę tutaj najbardziej nawiązanie do M E dziewięćdziesiąt M trzy V osiem, a to jak bo ten garb na masce, który powoduje taką muskularność. No to chodźcie, zobaczcie tą szybkę, która jest tą szybką jak z E dziesięć, jakby tutaj to podcięcie, to ścięcie i to, to, to jest fajne. E, natomiast mi się, e, tak jak rozmawiałem przed chwilą, nawet dostałem wiadomości od znajomego z M dwa, mówi, no dobra, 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 ale tył jest fatalny. Słuchajcie, on nie jest fatalny. On naprawdę dobrze wygląda, ten tył. Znaczy, może dlatego, bo ja nie jestem obiektywny, bo lubię dwa tysiące dwa po, po faceliftingu, czyli na dużych kwadratowych lampach. Natomiast poczekaj, Robert, podjadę kawałek do przodu. Są to poszerzenia, które są, e, są po bokach. Podejrzewam, że w wersji M to będzie w ogóle całkiem fajnie wyglądało, bo zostanie jeszcze dodatkowo e, napompowane. Jak dla mnie luz, spoko. Znaczy, cudowne jest to, że w czasach, kiedy każdy producent mówi, że za chwilę będziemy produkowali tylko i wyłącznie elektryczne samochody, powstaje dwieście czterdzieści. No więc doceniajmy. Dobra, dobra, it's been okay.
Yeah, my, my wife is from Czech, so I say.
Your wife is from Czech. Okej. Słuchajcie, żona jest z Czech, on jest z Meksyku, a stworzył ten samochód. Eee, bo stworzenie tego samochodu nie jest łatwe. It, it, it wasn't probably so easy to build a new car like the B M W Series two, uh, to make a car tribute to the legend like two thousand two. It wasn't so easy.
Yeah, of course. I mean, we, we really try to uh, get inspired of the two, uh, B M W two thousand two, because we, we believe that car is uh, very compact, it's unique, it's a car with a, full of character, and also it's a car that when you see it, it's very playful. So all those ingredients, if I may say, uh, we try to modernize them and put them in this car. You know, our new two Series, it's a, it's a compact car, it's a, it's a sports car. You know, it's a coupe, so we thought that were very, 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 uh, interesting, uh, uh, characteristics.
But uh, it's not so easy to rebuild this kind of car because you can't probably make something like the retro car. You should make the new car with the old spirit.
Mm-hmm. Of course, of course. I mean, yeah, so that's why we, we get into the design, you know, design uh, elements that, uh, can actually remind you a bit of that two thousand two. So for example, if we, if we can start here, I can show you, first of all, the character of the car.
Yeah, of course.
You know, the cabin is pushed backwards, you know, so you have the feeling of, of sitting like this. Uh, and actually on the body side, on the body, uh, body wall, you can see that we have a very clean section here. You know, it's only one line, then goes and then goes tucks in.
Mm-hmm.
And this line that goes from side, uh, front to rear, you can see it is very reminiscent from two thousand two. But at the same time, we split the, the body side actually in rear fender and front fender, and here clean. So basically what, what we do with that is that you split the car in three.
To get that compact, uh, look that, uh, two thousand two had. And then we have this, uh, black rocker here, rocker panel, that is exclusively for this model in black, you know, which also helps to bring this, this excitement.
Mm-hmm.
Yeah, so.
And this window is uh, very typical for Italy.
Yes, we, we decided in this model to keep that historical, uh, uh, reminder of having a very classic Hofmeister Knick, right?
Mm-hmm.
That uh, all our cars have it in a different way, but in this case it's very, uh, let's say, traditional. Yeah, and if you come with me here on the, on the bonnet, something special about the front is that we have this very big power dome. And what the power dome does, not only shows power and, and sportiveness, it also shows, uh, it, it also shortens the car on side view. So basically, instead of reading only one line, you know, like a long bonnet, then we break it in two. It goes straight and here it breaks down. So that makes the car look more compact in the front.
You are from Mexico, you probably are inspired in American muscle car, like, like from with this bonnet.
Yeah, I mean, you can, you can see the muscle, you can see the power, but at the same time, it's kind of playful and it's like a robust design, right? Uh, also on the front, for example, we also, uh, put only one module in each, uh, headlamp, right? Normally we do two, but this is again the one, uh, the two thousand two, uh, reminder that only in this car we will have this one module. And then of course we have our very, um, uh, horizontal kidney here. And something special about this kidney is that not only is flush to the surface of the bonnet, but it also has these lamellas, right?
Mm-hmm.
That maybe when you drove it, you already saw how they open and close. Um, this is more sporty than having only chrome bars. So we have replaced them.
Mm-hmm.
And then this one is more like a funnel. So when it...
And make a little bit like a shark here.
And the shark nose, of course, very B M W, right?
Mm-hmm.
Uh, if you see it from side view, you can see the angle is quite, quite aggressive. And then for, for the M forty i theme, on the front we have this V shape here that actually kind of, you know, goes around the kidneys, and then you have these very technical lines on the bottom, you know, to, to get this, this racing kind of look.
What about the grill? Because, mm-hmm. for example, the, the most interesting things in the new M three, M four is the, the big grill. Why you change the grill for from this bigger one, like for, like, like that?
Okay, first of all, I think since we only use one module lights, so then you have more space to play horizontally on the design.
Mm-hmm.
So, and also, of course, the four series has it. And in this time, we wanna, uh, differentiate between models. For this particular car, we really believe that the horizontal, uh, grille will fit much better to the character of the car.
Mm-hmm.
Um, so yeah, that's the, that's basically the main reason. And of course, to have variety. Um, yeah.
How important for you uh, is uh, the what the people thinking about it, uh, about, for example, the grill? Because the When you're looking for the four, B M W four, lots of people said, well, I don't like it. It's, mm-hmm. it's strange.
I mean, I, I think in design we always try to do something new, something different. Of course, we are always attached to our past, our history, and we always have to find that balance between something new and, and with the heritage we have. I think the customer tends to, you know, take a little bit more time to, under, to, to get it, to, to like it. But at the end of the day, I think they are both, uh, pretty cool grills. Um, and, and you can choose, you know, <laughs> you have the, uh, this one or the other, and I think that's, that's part of, uh, what B M W likes to offer.
Maybe it's, it's B M W style, uh, because when you remember the first Chris Bangle cars, this uh, C seven series and six series, everyone thought, wow, what, what the most ugly car ever.
Yeah.
Now, this car, twenty years later, yeah, it, it's looking really amazing.
Everybody likes it. <laughs> Yeah. Yeah.
We need a time to understand what he wants to do.
Yeah. And you know, as, as, as designers also, we always like to provocate and to always challenge also on the other side to say, look, we have this great idea. What do you think about it? Right? Design at the end of the day is, is not, uh, something that is always right or bad. It's just, you know, design. That's why it's design. Uh, you know, you never know what, uh, what will happen, but we, we try our best. <laughs>
Yeah, great, great job. Thanks a lot for, for this car, because it's a really great job.
Thank you.
I see uh, lots of things from E ten, from the legendary two thousand two. Uh, for me, very important car.
Yeah.
Great job. Thank you. It was nice to meet you.
Thank you so much.
Thanks.
Thank you.